Prace nad nowym projektem promującym zamek zostały zakończone. W minioną środę uruchomiono wirtualny przewodnik po świeckiej warowni, który krok po kroku może przybliżyć jej historię internautom z całego świata. Wszystko jest oczywiście wzbogacone panoramicznymi fotografiami i opowieścią lektora.
Przedsięwzięcie podjęte przez nas to krok w przyszłość. Zamek jest stary, ale musimy go promować nowoczesnymi metodami. Zdecydowaliśmy się, że być może stworzenie nowej strony internetowej o zamku, a dokładnie wirtualnego spaceru po zamku krzyżackim w Świeciu, będzie najlepszym rozwiązaniem. Liczymy na to, że turysta, który wejdzie sobie na stronę internetową i zwiedzi ten zamek wirtualnie, na tyle mu się to spodoba, że przyjedzie. Przyznam się szczerze, że rozmawiałem z kilkoma osobami, które się zastanawiały, czy czasami taki wirtualny spacer nie spowoduje, że ludzie ten zamek zaczną prawda, omijać, no bo już go zwiedzili jakby wirtualnie. Powiem, że nie. Myślę, że nie, że coś dobrego zachęca do tego, żeby przyjechać i zobaczyć to na własne oczy, dotknąć tej historii osobiście i mam nadzieję, że tak właśnie będzie.
Data uruchomienia wirtualnego spaceru też nie była przypadkowa, bo przypadła dokładnie w rocznicę nadania przez Krzyżaków praw lokacyjnych naszemu miastu. Ze względu na konieczność doboru odpowiednich warunków atmosferycznych do zrobienia fotografii, prace nad stroną trwały około roku.
Prace trwały około roku, z tego względu, że trzeba było wybrać odpowiedni moment, odpowiednie światło, słońce i tak dalej, i tak dalej. Te czynniki pogodowe miały tutaj bardzo istotne znaczenie. Zdjęć naprawdę wykonano bardzo wiele, ja tylko przypomnę, sama panorama z wieży krzyżackiej to jest około 80-100 zdjęć poskładanych ze sobą, żeby właśnie uzyskać taki efekt, jaki jest. Strona ruszyła właśnie dzisiaj, 25 lipca, a więc w rocznicę nadania praw miejskich dla Świecia i każdy już z Państwa na tą stronę może wejść. Ja tylko przypomnę www.zamekświecie.pl.
Jak podkreślają twórcy przewodnika, jego obecna wersja internetowa może w późniejszym czasie ulec pewnym poprawkom. Wszystko po to, by w całości jak najlepiej odzwierciedlała to, co można zobaczyć w rzeczywistości.
Myślę, że tak, że zmiany się pojawią z tego względu, że jest to taka wersja pierwsza teraz zrobiona i my czekamy właśnie na opinię internautów. Na tym nam bardzo zależy, żeby ktoś nam podpowiedział, co jeszcze ewentualnie mogłoby być, co moglibyśmy poprawić, co dodać, prawda, co mogłoby być istotne dla turysty, po to, żeby ten produkt nowy, wirtualny spacer po Zamku Krzyżackim w Świeciu, spełnił jak najlepiej swoje zadanie. Informatory o zamku, tablice informacyjne o zamku przed właśnie tym zabytkiem są w trzech językach i wirtualny spacer również będzie w trzech językach. Co prawda na razie mamy tylko w języku polskim, ale od przyszłego sezonu na pewno będzie to jeszcze uruchomione w języku angielskim i niemieckim.
Wszystkich internautów zachęcamy do odwiedzania strony internetowej zamekswiecie.pl, a przede wszystkim do odwiedzania warowni na żywo.